Witajcie w tym jakże pięknym odcinku z serwera szefy.pl. W tym odcinku będziemy sobie cheatować na trybie kitpvp. Aktualnie znajduje się 35 osób na serwerze. Każda osoba, która tutaj gra, jest pewnie w szkole, więc co? Będzie mało się pewnie działo, ale coś tam pozabijamy, więc co? Poproszę o lajka, oczywiście, w górę. No i co? Subik z dzwoneczkiem, bardzo będzie mile widziany. I co? Myślę, że pokażę wam prawdziwe oblicze tego serwera. Nie ma tu antycheata. Jakbyście sobie teraz włączyli opcję. No, nie ma, nie ma. Tu jest chyba wulkan, kiedyś sprawdzałem. No jest wulkan, który no nie blokuje dosłownie nic. No wywala, kikuje, ale jak ma się fake laga takiego ten, bardzo źle ustawionego, to wtedy dopiero kikuje. Będziemy sobie cheatować na cheatach Liquid Bones. Mój config będziecie mieli do pobrania na moim Discordzie. Zapraszam do pobrania, do dołączenia na Discord. Potem możecie sobie pobrać ten oczywiście config. Nie jest to jakiś bardzo mocny config, ale co? Mam nadzieję, że wam się spodoba. Klepiemy tutaj, jak widać, Killaura działa. Zaraz mogę włączyć nawet anty-knockbacka. Patrzcie, Velocity. Mam anty-knockback. No nie lecę, w ogóle zero. Zero jakichkolwiek. W ogóle nie blokuje ten antycheat. W ogóle, dosłownie w ogóle nie blokuje ten antycheat. I zobaczcie sobie, no. O. <clears throat> No, wystarczy sobie tutaj klepie typka. O, tutaj już zablokowało. A, bo mam Liquid Walk włączony, czekajcie. O. Mam sprinta, mam hamsy, czyli hams to jest takie coś, że widać po prostu przez ścianę typków. Tutaj typeczek dostaje w łeb. Nie pozbiera się. Oj. No tutaj leci, kurwa pies. Mają lepsze sety, no to nic dziwnego, że zaraz ginę. No ale no serwer w ogóle nie wyrabia ten ich antycheat. Zobaczcie sobie, proszę bardzo. Widać elegancko. No i będą mnie gonić we dwóch, ale no zaraz sobie z nimi jakoś poradzimy. Scaffold działa elegancko. W ogóle nic, zero, zero blokady. W ogóle nie blokuje ten antycheat. Kolega poszedł. Kolega poszedł, a ten już czeka oczywiście. No bo tak to właśnie wygląda na tym serwerku. O, nie, no dobra, uciekł, bo ten się kurwa wkleił. Jakiś Marcin, Marcin, uspokój się. Wrócił, wrócił, dawaj tu ziutek. Maciek, dawaj tu. Oj, Maciek, Maciek. Maciek. Killaura mam ustawiony na 3.5. <clears throat> Działa bez żadnych tutaj, bez żadnych blokad. Anty-knockback oczywiście tak samo działa elegancko. O, Adamek jakiś teraz tutaj przyszedł.
Totem padł. No dobra, ja też padłem, ale nie miałem nic do leczenia się. Grałem tu na paru kontach już. Grałem tutaj cały czas na cheatach. Miałem parę kont, co miały 3000 rankingu. W ogóle zero anty-cheata, dlatego korzystajcie. Dajcie znać kamperowi i temu C potworkowi, żeby zainwestować trochę tego anty-cheata, bo Wulkan nie daje rady, no po prostu nie daje rady. Tutaj jest gorszy anty-cheat niż na jakichś rapach, nie? A na rapach da się latać, więc wiecie, o co chodzi. C potworek, CO, okej, CO, siedzi sobie. No i zobaczcie, działa killaura przez ścianę, wszystko elegancko. O kurde, dobra, nie zrobiłem motera, ale... <laughs> Ojej, dobra, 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 dobra. No, robimy, o nie, ten. No dobra, uciekniemy mu. Uciekniemy mu na spokojnie. Uciekniemy mu na spokojnie. Co ty? Co ty, synu? Ojej. <clears throat> No i sobie je strzelał, nie? Ale no... No goni, goni, kurwa, idzie ten SVIP, człowieku. I że tutaj w ogóle ludzie rangi kupują, to dla mnie jest niepojęte, nie? Na Clear MC sobie na przykład zagrajcie, tam anty-cheat działa i tam wypierdala od razu anty-cheat. I na jakichś innych serwerach. Oczywiście ja tutaj nie sponsoruję żadnego innego serwera, tylko po prostu mówię, jak jest, więc żadnych pieniążków nie dostałem za reklamę. Ale co, no widać, jak tutaj się gra, no chujowo się gra na tym serwerze, między innymi dlatego, że są takie odpały jak ja, więc odpowiedzcie sobie sami, czy warto tu grać, czy warto być szefem, tak żeby zachęcić ludzi do grania, ale tutaj niby tak fajny, taki fajny, rozbudowany serwer, ale no cóż, no jak widać nie działa, nie działa. Zginąłem, ale dwóch mnie goniło. No więc co, polataliśmy sobie dzisiaj trochę na cheatach. Jeżeli chcecie mieć więcej odcinków takiego typu, że latamy sobie cheatem na jakichś serwerkach, czy wkurwiamy na przykład jakichś typów na Ternoskach, walamy serwery Liquid Bonesem albo czymś innym, czymkolwiek innym, to po prostu zostawcie lajka w górę, jak tu będzie 30 łapek w górę, to następny film będzie nagrywany. Więc co ja mogę powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć? Następny film i myślę, że wam się spodoba. Więc like, subik, dzwoneczek. Podbijcie ten film jeszcze, bo jest nowa opcja na YouTubie podbicie filmu. Mam nadzieję, że to zrobicie. No i dajcie komentarz jakiś, będzie mi bardzo miło. Cześć, dzięki za film, żegnajcie.